Witam w dzisiejszym odcinku. Odbierzemy sobie kilka nagród, kilku zawodników i tak dalej. No i tutaj mamy pierwsze nagrody, 100 tysięcy coinsów, jeszcze tokeny, 3 niebieskie tokeny. Teraz mamy 80 plus zawodnik, maksymalnie 85, zobaczymy, co trafimy. I mamy tutaj Harta, Joe Hart, 82 overall, 83 plus overall, maksymalnie 90. Zobaczymy, co trafimy. No i mamy tutaj 83 Besiktas. Ok. Teraz mamy tutaj kolejne 100 tysięcy coinsów i kolejne 30 tokenów. I teraz Mascherano i 80 plus zawodnik. No zobaczymy, co trafimy. 300 tysięcy coinsów, 50 tokenów, 2 tokeny i Mascherano, Terodde, Santi Comenesa i Clark. Ok. Dobra. I teraz tak, przejdźmy sobie do Star Passa, bo tutaj mamy do brania tak. Tutaj te nagrody, ale mamy 89 zawodnik. Zobaczymy, kogo trafimy. I mamy ekrany, wiadomo. I to są Niemcy. CB, BVB to jest Schlotterbeck, ok. Czy będzie w naszym składzie? Nie wiem. Wszystkie nagrody. 400 gemów, 26 tysięcy coinsów, 6 tokenów, Romagnoli, 12 brązowych zawodników. Ok, to są nasi zawodnicy. Teraz przejdźmy sobie dalej do... Dobra, gramy dalej. Exchange. Czy coś tutaj możemy odebrać? Otavio. Głównie mi zależy na tych zawodnikach. Zobaczmy. I teraz Papanikolaou. No i dobra. Teraz bierzemy. Musimy 8 mieć. Muslija, Strootman, Bielik, Turnbull. No i dobra, mamy 150 tysięcy coinsów. No i mamy kolejnego zawodnika. RM Al Nassr. Otavio 86 overall.
I teraz tak. Tutaj 88. I teraz tak. Napastników 4 potrzebujemy 84+. Plus. To jeszcze na razie nie jest gotowe. Rivals. No i teraz tak. Ile potrzebujemy tutaj? 200, 150, ok. To jeszcze nie jest gotowe. No to dobra. Odbierzemy sobie najważniejsze punkty, najważniejsze nagrody. Super Clasico, coś tutaj mamy? Nie. Riyadh Derby też nie. Przejdźmy sobie do sklepu, bo tutaj mamy tak. Otworzymy sobie jedną paczkę, zobaczymy, może coś trafimy. Ale raczej nic dobrego nie trafimy. O, ekrany są. To będzie dobry traf za 1250 gemów. A Dania CM Eriksen. Eriksen 75. Czy było warte? No tak, tak średnio bym powiedział. Ale dobra, za to, że tak. Że... O, dobra, 85. Zawodnik co najmniej. Anglia RB Rangers, czyli to jest Tavernier 8-5. Dobra, to nie były złe trafy. Ale dobra, teraz tutaj odbierzmy sobie. O, będziemy jeszcze jakąś tam nagrodę mieli w Starpasie. No to dobra. Odbieramy. Tutaj mamy dwie nagrody. Jedna nagroda i to są coinsy. Ok, kolejne coinsy, punkty i bednarek. Trafiony, ok. I teraz przejdźmy sobie do Play. Bo mamy tutaj tak. UEFA Champions League. No i możemy tutaj sobie odbierać nagrody. Przejdźmy sobie do Manchester City. Bo tutaj mamy do odebrania kolejnego zawodnika 70 plus overall. To jest Sosa. Ok. Teraz przechodzimy do PSG, bo tutaj mamy też do odebrania zawodnika 70 plus overall. Albo coins oczywiście, nie? No i coinsy trafiamy. Czyli nic dobrego nie wpadło. Teraz przejdźmy sobie do Inform Focus, bo tutaj myślę, że możemy coś... Nie, już też nic nie będziemy mieli, nie. No tutaj nam zabrakło 4 punktów.
Tylko no, w głównej zakładce, no to nie. No, to nie. To nie tutaj. To nie teraz. Mystery Signing. O, tutaj możemy coś odebrać. Mamy tutaj dwóch takich zawodników. Dwóch brązowych i 30 tysięcy coinsów. A więc dobra, pierwszy to będzie Abedi Pele. O, tutaj możemy też odebrać 70 plus zawodnika. Dobra, bo w sumie nie odbierałem. Dobra. I teraz tak, tu mamy CB. CB, zawodnik 89. Co to może być? Nie wiem. A więc dobra, tutaj będę wiedział, kto to będzie za godzinę. No i tutaj będę mógł odebrać albo Abediego Pele, albo tego na pozycji CB za 25 godzin. I teraz dobra, przejdźmy sobie tak do Icon Journey. Bo myślę, że coś możemy tu odebrać, chyba że nie. No okej, zagramy sobie później jeszcze mecz jakiś. 10 punktów, ok. No dobra. Teraz przejdźmy sobie do marketu. Dobra, i teraz tak, exchange. Myślę, że coś jeszcze możemy tutaj wymienić. Jakąś nagrodę. Chociaż. O, tutaj odbierzemy chyba sobie 3,70 plus. No i dobra, będzie. Toze. Ok, mamy 75 plus overa zawodnika. No i mamy tu 77 OSOU. Ok. A ten z UCL 88 plus. Ok. No dobra. Takie karty mógłbym dostać. 484 plus. Ok. No to nie, na razie nie. Chociaż Diaz, Romarinho, ok. Dobra. No to tak. Universal Rank Item. No i tutaj tak. 280 plus. No dobra, powiedzmy Hart i Radonić. 1,85 plus. Tavernier, powiedzmy, nie? No i dobra. No to w następnym odcinku. Cześć.